Według zeznań oskarżonej stan zdrowia pacjenta pogorszył się, a intubacja nie pomogła.
No tak twierdzi niedoświadczona lekarka.
I dlatego nakazał jej pan nic nie robić?
Nie, dlatego, że byli blisko, pani mecenas.
Siedem minut do najbliższego szpitala. Gdyby stan zdrowia pogorszył się jeszcze bardziej, oznaczałoby to śmierć.
Wnoszę o uchylenie pytania. Sugerowanie odpowiedzi.
Uchylam. Nie musi pan odpowiadać. Czy ma pani jeszcze jakieś pytania?
Wysoki sądzie, w opinii profesor Lipskiej zawarty jest możliwy scenariusz.
Doktor, przepraszam, oczywiście profesor Lipska lubi mnożyć takie właśnie scenariusze, tylko że ja znam fakty. A fakty są takie, że pani Duszkiewicz popełniła błąd, przez który młody człowiek prawie wykrwawił się i stracił płuco. I to są fakty.
Oczywiście, dziękuję. Nie mam więcej pytań do świadka.
Wysoki sądzie, wobec braku przesłanek świadczących na korzyść oskarżonego.
Jeszcze nie skończyłam, pani prokurator.
Czy ma pani jakieś konkrety?
Chciałabym zgłosić nowy dowód. Nagranie z karetki.
Kamera w karetce była niesprawna. Skąd nagle ten dowód?
Z drugiej kamery, która później w tajemniczy sposób zniknęła.
Nie ma o tym słowa w aktach.
A powinno być, prawda, pani prokurator?
Tętno nitkowate schodzi nam! Irek, zatrzymaj karetkę! Zwiększ tlen.
Co, Birut kazał zakosić kamerę?
Prokurator chce postawić mu zarzuty mataczenia i składania fałszywych zeznań.
Bo co, bo jakiś kierowca tak powiedział?
Nowakowski odpalił mu dużą część odszkodowania. Zbrodnia niemal doskonała.
Niemal.
Pani mecenas? Dzwonili już trzeci raz z Vox Lege. Kiedy mogłaby się pani z nimi spotkać?
Ja oddzwonię, dziękuję bardzo.
Vox Lege. Nie, no jasne, oczywiście. Skoro wolisz pracować w korporacji niż w rodzinnej firmie,
Ja wolę? A przecież ty nie chcesz, żebym tutaj pracowała. Nazywasz mnie kurą domową.
bo łamiesz zasady.
O, odezwał się ten, co nie łamie zasad. Prawnik z kręgosłupem.